Witajcie! W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tym oto laptopem. Jest to Dell Latitude E sześćdziesiąt cztery czterdzieści, który ma na swoim pokładzie procesor Intel Core i pięć cztery tysiące trzysta M, cztery gigabajty RAMu oraz czternastocalową matrycę L E D o rozdzielczości tysiąc trzysta sześćdziesiąt sześć na siedemset sześćdziesiąt osiem. Kupiłem go od mojego kolegi Oliwiera, którego serdecznie pozdrawiam. I tym urządzeniem chciałbym zastąpić mojego starego, wysłużonego laptopa Asusa K pięćdziesiąt I N, który moim zdaniem swoimi gabarytami i niezbyt wielką wydajnością dyskwalifikuje go ze współczesnego użytkowania. Fakt, że laptopa korzystam rzadko, ale chciałbym mieć coś, co w awaryjnych sytuacjach, jak mi się na przykład komputer zepsuje, albo gdzieś na wyjeździe mieć coś, co włączy mi internet i YouTube'a bez zająknięcia, a być może czasem zagrać na nim w jakieś proste gierki. A teraz przechodząc do rzeczy. Co zrobię z tym laptopem? Dołożę drugą kostkę RAM o pojemności też cztery gigabajtów, dołożę też brakujący dysk, wymienię pastę pod procesorem oraz zainstaluję system na dysku. Na laptopa zainstalujemy najnowszą wersję Ubuntu Desktop dwadzieścia cztery zero cztery L T S. Zobaczymy, jak długo na tym uciągnę i czy szybko nie zmienię zdania na jakiś Windows dziesięć znów jednak. No. Pożyjemy, zobaczymy. Dobra, pendrive już z Ubuntu gotowy. Podpinamy i bierzemy się za instalację tego systemu.
No w sumie to praktycznie już kilka dni później już jestem po instalacji systemu. Że tak powiem, no stwierdziłem, że nie będę pokazywać wam procesu konfiguracji wstępnej i to, jak instaluję inne programy na tym laptopie. Z takich najważniejszych sobie postanowiłem doinstalować LibreOffice'a, spróbować pokombinować coś z Lutris. Doinstalowałem, jak mogliście już widzieć na przebitkach Minecrafta oraz Steama. Próbowałem zainstalować C S A, ale no, no cóż, no, nie obsługuje Vulkana w jednej z nowszych wersji, więc no w C S A jednak sobie tutaj nie zagram. To, co na przykład zrobię na pewno na tym laptopie, to na przykład obejrzę swój ulubiony filmik w bardzo rozsądnej jakości. Przejrzę też na spokojnie internet bez żadnych problemów. Czy nawet od czasu do czasu zagrać w jakąś grę, taką prostą, na przykład w Minecraft. No i żeby laptop wyglądał tako jako, postanowiłem domówić zaślepkę na dysk. Chwila z śrubokrętem i już można powiedzieć, że laptop już jest kompletny. Przechodząc do podsumowania. Laptop na chwilę obecną spisuje się świetnie i działa. Jedyne, do czego mógłbym się przyczepić w przypadku tego modelu, to palmrest z gumopodobnego materiału, a widzowie tego kanału raczej wiedzą, jak bardzo, w cudzysłowie, uwielbiam ten materiał. Zobaczymy, jak długo posłuży u mnie ten laptop, bo nie wykluczam, że w niedalekiej przyszłości wymienię na coś nowszego, a jednocześnie lżejszego i cieńszego. Wiem, że na moim kanale jest parę filmów, w których ulepszam albo, jak kto woli, usprawniam inne laptopy, ale jeśli chcecie, mogę w przyszłości zrobić filmik, w którym wyjaśniłbym, co zrobić i ulepszyć, by laptop był szybszy. Dajcie znać o tym w komentarzach, co o tym sądzicie. Dziękuję za oglądanie, ale jeszcze zanim zakończę ten odcinek, chciałbym Wam życzyć szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, zdrowia, sukcesów i spełnienia marzeń, a sobie przy okazji, by w nowym roku udało się zrealizować więcej filmików dla Was. A więc do zobaczenia w następnym odcinku.